Siema wszystkim, to znowu ja, czyli Seba Kot oraz The Faceless. Dzisiaj naszym tematem będzie budowanie sześciopaka. Dlaczego taki materiał? Przede wszystkim lato, wakacje, plaża, Sopot. A drugi powód to dość banalny, to znaczy jest sporo materiałów na ten temat na polskim YouTube, ale są zrobione nierzetelnie, słabo lub średnio dobrze. A jak są, to są powielane błędy poprzedników, więc dzisiaj same fakty i obalamy mity. Łapy nie ma. A co w dzisiejszym odcinku? Mało czy dużo powtórzeń? Szóstka Weidera, plusy i minusy, a może same minusy. Oraz progresja dla naszego kółeczka i ćwiczenia alternatywne. Oglądajcie do końca i oczywiście łapy nie ma. Szybkie przypomnienie o kursach. Teraz jest trójbój siłowy level pierwszy i drugi. Jeszcze uruchomiliśmy na ostatnie miejsca. Później będzie 17 lipca level drugi, nie, trzeci Gdańsk oraz Powerbuilding 27 lipca. Kod KFD na remont Tico oraz współpraca ze mną, coaching online sebastian.kot1985@gmail.com. Jest bardzo dużo programów autorskich, ale najbardziej popularna jest szóstka Weidera A6W. W tym programie wykonujemy bardzo dużą ilość powtórzeń oraz czas wysiłku rośnie, oczywiście progresywnie. No i czy można mieć tutaj efekty? Tylko na początku, a szczególnie osób, które robiły bardzo lekki trening, lżejszy niż A6W lub nic nie robiły, co badania udowadniają, że z siedzącego trybu życia przejść do lekkiego wysiłku może nawet to doprowadzić do hipertrofii. Natomiast co później? No, wykonujesz coraz więcej powtórzeń, wydłuża się czas trwania wysiłku, no i co się dzieje? Poprawiasz przede wszystkim swoją wytrzymałość. Tkanki tłuszczowej nie spalisz, ponieważ jest to zbyt niski wydatek energetyczny. Chyba że jesteś na ujemnym bilansie kalorycznym, na styk. Natomiast jako ćwiczenia palenie tłuszczu, brzuszki totalnie się nie nadają. Natomiast w kontekście budowania mięśni, wydłużania wysiłku fizycznego, czyli powiedzmy takiego progresywnego przeładowania, też to nie ma sensu do pewnego pułapu, czyli jeśli przekroczysz 30 powtórzeń, czyli ciężary będą bardzo, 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 bardzo małe, niskie, wtedy charakter wysiłku jest inny, czyli charakter aerobowy i nie jest to bodziec hipertroficzny, nawet gdy doprowadzisz do upadku mięśniowego. Najczęstszym błędem podczas budowania programów na mięśnie brzucha jest złe, błędne, progresywne przeładowanie. Czyli co? Musisz postępować z treningu na trening, w jakichś parametrach być coraz to lepszy, aby utrzymać bodziec hipertroficzny. Jeśli tego nie zrobisz, no to nie będzie hipertrofii. Prosta sprawa.
Natomiast nie możesz bez końca zwiększać ilość powtórzeń, ponieważ charakter wysiłku się zmienia na aerobowy, a jak wiecie, i to udowadniają liczne badania, co część osób, które nie czytają tych badań, może się nie zgadzać, ćwiczenia aerobowe najbardziej obciążają układ nerwowy. Mamy paradoks. Dlaczego? Ponieważ pomimo tego, że doprowadzicie do upadku mięśniowego, nie będziecie aktywować wysokoprogowych jednostek motorycznych, ponieważ układ nerwowy już jest zarżnięty przez ten właśnie wysiłek fizyczny, czyli charakter wysiłku fizycznego. Więc co możemy zrobić? Modulować ciężarem, czyli dodać ciężaru, ale wtedy musicie brać takie ćwiczenia, w których jest taka możliwość. No i co? Utrudnić technikę, czyli zwiększyć trudność techniczną, czyli progresję techniczną ćwiczenia. I teraz Wam zaprezentuję na przykładzie prostego ćwiczenia, bardzo popularnego kółeczka. No i macie przykład progresywnego przeładowania od ćwiczeń łatwiejszych po trudniejsze, co pozwoli nam utrzymać bodziec do wzrostu czy tam do hipertrofii. Zobaczcie, od planka wersji podstawowej, choć tutaj też można regresować, po coraz to trudniejsze ćwiczenia, aż po same kółeczko wersji klęcząc. I od tego momentu też możemy progresować do wersji stojącej, ale o tym może inny odcinek.
Teraz kwestia sześciopaka a rdzenia. Temat rzadko poruszany wśród youtuberów, trenerów, kulturystów, stąd ich plany, gdzie podstawowymi ćwiczeniami są tylko i wyłącznie wznosy bokiem i lachy, a lachy można zdecydowanie śmiało wyrzucić do śmietnika. Ale wracając do tematu, Twój rdzeń wykracza poza, i to znacznie poza sześciopak, obejmuje wszystko prócz rąk i nóg i siła rdzenia stanowi albo zapewnia pełną stabilizację pomiędzy kończyną dolną i górną. I mało tego, dzięki temu, że macie odpowiednią siłę rdzenia, kończyna dolna i górna wyzwoli większą moc, więc w kontekście treningu dla kulturystów, trójboistów, podnoszenia ciężarów, kalisteniki czy tam innych sportów jest to bardzo, bardzo istotne, aby w odpowiedni sposób i szybki sposób budować masę mięśniową i siłę. Natomiast rdzeń uczestniczy w każdych ruchach i stanowi jedność, albo jest takim cementem, który powoduje to, że ciało jest razem w jednej kupie i wszystko ze sobą w odpowiedni sposób gra. I programy szkoleniowe, programy albo treningi pod mięśnie brzucha, czy tam wzmocnienie rdzenia są źle rozpisane i znacznie wykraczają poza zwykłe brzuszki, alachy, czy tam unoszenie nóg w leżeniu. Jest to za mało, ponieważ jest to praca jednopłaszczyznowa, czyli praca w płaszczyźnie strzałkowej. I tu jest ten błąd, czyli brak treningu wielopłaszczyznowego na wzmocnienie rdzenia. Czyli musimy pracować w płaszczyźnie strzałkowej, czołowej, w poprzecznej, aby zapewnić odpowiednią stabilność Twojego rdzenia, wytrzymałość Twojego rdzenia i dzięki temu Twoje mięśnie brzucha szybciej się rozbudują i będą proporcjonalne. I to jest, powiedzmy, największy błąd, który możecie spotkać na internecie, gdy wzorujecie się na innych youtuberach, trenerach czy kulturystach.
Zwykłe brzuszki, jak widzicie, nie jest to doskonałe ćwiczenie, ponieważ oprócz tego, że pracują mięśnie brzucha, to jeszcze zginacze stawu biodrowego. Chcielibyśmy, w cudzysłowie oczywiście, bardziej wyizolować Jak możemy to zrobić? Klasyczne brzuszki Jandy. Dajecie gumę w połowie podudzia, następnie przyciągacie do siebie pięty i wbijacie w ziemię. Oczywiście nie hejtujemy zginaczy stawu biodrowego, po prostu chcemy sobie, jakby to powiedzieć, bardziej wyizolować mięśnie brzucha w pracy, stąd wykorzystanie gumy i grupy mięśni kulszowo-goleniowych, czyli mięśni przeciwstawnych. Wykorzystujemy tu tak zwany odruch wzajemnego hamowania, czyli większa aktywność agonisty spowoduje to, że antagonista tutaj mniej pracuje, czyli nasz biodrowo-lędźwiowy oraz prosty uda.
To dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli macie jakieś propozycje tematów albo filmów, które mam nagrać, napiszcie komentarz. Włączcie dzwoneczek, subujcie mój kanał, pamiętajcie o kodzie KFD, o kursach. No i to dzisiaj wszystko. Łapy nie ma.